Nie żyje wójt gminy Dywity. Daniel Zadworny miał czterdzieści sześć lat. Był szczerze oddany lokalnej społeczności. Odszedł ambitny i prężny samorządowiec, z sercem na dłoni dla każdego, kto potrzebował pomocy. Cała redakcja Telewizji Olsztyn składa wyrazy głębokiego współczucia rodzinie i przyjaciołom pana wójta. Jego pracowitość, życzliwość i zaangażowanie w sprawy lokalne były absolutnie nietuzinkowe. Jako redakcja mieliśmy okazję obserwować to zaangażowanie na co dzień przez ponad dwadzieścia lat wspólnej współpracy. W obliczu tej bolesnej straty trudno znaleźć słowa, które mogłyby oddać ogrom żalu, jaki odczuwamy. Zszokowani, przytłoczeni, poruszeni do głębi serca, czytamy na Facebooku Urzędu Gminy Dywity. Daniel Zadworny zmarł nagle i niespodziewanie podczas rodzinnego zagranicznego urlopu. Cała gmina jest pogrążona w żałobie. Nie możemy pogodzić się z tym, co się wydarzyło, bo to nie czas, gdy planów i projektów dla rozwoju gminy było tak wiele. Rodzina, znajomi, przyjaciele, cała wspólnota lokalna i społeczność gminy Dywity poniosły niepowetowaną stratę. Czytamy w komunikacie gminy. Podkreślono jednocześnie, że wkrótce pojawią się informacje dotyczące pogrzebu i innych ważnych spraw związanych z tym rozdzierającym serce wydarzeniem. Daniel Zadworny był wójtem gminy Dywity od dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. W kwietniowych wyborach samorządowych został wybrany na kolejną kadencję już w pierwszej turze, zdobywając ponad osiemdziesiąt procent głosów. Z wykształcenia był prawnikiem i urbanistą, a także rzeczoznawcą majątkowym. Daniel Zadworny mieszkał z rodziną w miejscowości Gady w gminie Dywity. Osierocił dwójkę dzieci.